Chcę się kulturalnie posiedzieć.
Idź na... Kurwa, na elektryk... Ale na Ele jest zamknięte! Mordu!
<laughs>
Mordzio! Nie wiem, ile masz lat, ile szarych komórek aktualnie u ciebie funkcjonuje, ale na Ele, czyli plener 33, jest zamknięty. Kumasz? Nie ma weekendu, jest poniedziałek. Na chuj obrażasz widzów? No dobra, sorry. Przepraszam, szefie, ogólnie idę na elektryków, pierdolę się tam, wiesz? Chuj mnie to.
Czekaj, Kasia rób kisor z tym chlorem.
Jak chcesz.
<laughs>
Nie, przepraszam widzu, że nie rozumiesz za szóstym razem, wytłumaczę ci za siódmym, ok?
No później w czółko może dostać najwyżej. Od środy otwarte.
Środa, dzień loda. A może byście chcieli od Katarzyny jakiś pokaz?
Dlaczego?
No talentu.
Nie mam talentu. <laughs> Nie jestem utalentowana.
Coś się znajdzie. Pokaz cycków?
Już
Na przykład.
był.
Tak.
Mały cwaniak.
I dostałem bana na 3 dni, kurwa. Elektryków dziś do 2 w nocy. No dobra, zobaczymy. Ale jak nie, to wysyłasz stówkę.
Twerk na pizzę.
Co ty na to? Stówkę wysyłasz. Co ty na to? Czekaj. Stanie na głowie.
Nie umiem.
Niedawno na fotelu u niej w domu widzieliśmy całkiem fajny talent. Jednak nie idź. <laughs> To jednak nie idź. Wiedziałem, kurwa. Wystarczy, kurwa, powiedzieć o pieniądzach, to od razu ludzie się wycofują.
Za twerka nie było pana.
Ej, ale to jest w ogóle popierdolone, bo uważam, że laski, które robią jakieś, kurwa, pokazy w basenie i tak dalej, to wszystko okej. A jak twój przez przypadek dekolt przybliżyłem, bo wiązałaś ten mój naszyjnik.
Tak.
Kurwa. Jeszcze się przykleił jebany. To nie zauważyłem, że masz tak kamerę na piersi i później jak zobaczyłem, to już było za późno. To już nie. Na zdrowie, smacznego drina. A propos drina, muszę sobie tutaj dokończyć. Co tam słodko? Sam ten straż miejska? Hał, hał? Nie ma hał, hał.
How much? A czego też szukasz, jak ja mam twój
A, no tak, zapomniałem.
Muszę sobie bluzę ubrać, bo całkiem zimno się zrobiło. Pozdro jakaś.
No to daj mi ten kubek.
No, czekaj.
A to pij, pij, spokojnie. Zerujesz? No nie no, dopij.
No, dolej mi.
<laughs> Dobra, patrz prawo, lewo, czy nie idą.
Dolej mi, dolej mi, dolej mi down. No, nie idą, no co wy.
Ale całość?
No, i, no tak, no.
Całość czy nie?
Całość, no całość, co tu resztki chcesz zostawiać?
No to lubisz jakieś później.
Moi drodzy, idziemy, może pójdziemy na sziszę. Ej, shisha dusi czy nie? Bo ja bym poszedł na sziszę.
Chcesz się dzisiaj na sziszę?
No nie.
Ale shisha była na tym, na stoczni.
Co? No właśnie, na stoczni, no. Właśnie myślałem o sziszy.
Nie wiem, czy ja chcę sziszy.
Nie, ale we dwóch to tak kurwa za dużo, nie?
Słabo, nie?
Za dużo tej sziszy będzie.
No,
Tak w czterech by było git, nie?
jakby nas było w trzech nawet.
Optyma.
Jak ktoś dużo pali, to spoko, ale ja nie palę normalnych papierosów.
W trzech, tak, w trzech, czterech. Ja też właśnie, ja tak samo,
Ja wolę, wiesz, snusy albo jakieś inne elektryki czy coś takiego, nie.
No tak właśnie. No ja tak samo właśnie, więc... No właśnie.
Jeszcze oblałam się na słodko. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Ach. Czemu Grubello nie będzie?
Bo nie chcę do nas przyjść.
Grubello, bo stwierdziła, że się wyjebie na widzów.
No zajęta jest dziewczyna, no.
Bo powiedziała, a na Twitchu to nie. Tylko YouTube powiedziała.
Co lubię? Co?
Bo na Twitcha to ona pluje. A ja mówię, Monka S. Nie będzie obrażać mojego Twitcha kochanego. Obroniłem was, widzowie. Kupcie suba za obronę. O tak.
Przestań.
Monka S? A, to już się nie używa tej emotki Monka S? Sorry. Ja zacofany boomer. Zaraz, zaraz idę. Burza idzie? Nie, spokojnie, nie będzie grzmocenia.
<laughs> Ale to jest śmieszniejsze, że tacy ludzie, którzy tak piszą, nie zrobiliby nic. To mnie bardzo bawi, bo tak zazwyczaj jest.
Kasia, ale bym ci buzię śmietaną...
No tak jest niestety. Tacy, którzy tak dużo obiecują, to potem jak przychodzi to do czego...
Może już zalał, tylko że telefon.
<laughs>
Ej, myślisz, że ktoś walił do twojego na przykład Instagrama?
Co? Co?
Znaczy ktoś masturbował się do twojego Instagrama, do zdjęć z Instagrama, myślisz?
Myślę, że jest to możliwe.
A ktoś z nich?
Nie, nie sądzę. No ja mam nadzieję, że twoim widzom udaje się w życiu, mają jakąś dziewczynę czy coś.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, no chłopaka zależy co wolą, nie?
Nie no, ona was obraża, że macie dziewczynę, kurwa.
No pewnie po co wam dupa, skoro macie Filipa, nie?
Co ona pierdoli? Ona nie wie. Nie no, jest 427 osób o godzinie 21:47. Jest wieczór. Jakby oni mieli dziewczynę, to by aktualnie ją ruchali. Albo by spędzali z nią czas.
Ale możesz lecieć w tle.
No, ale myślisz, że oni by...
Możesz lecieć w tle, mój drogi.
Dobra, myślisz, żeby ruchali się do mojego streama?
Czemu nie? Jak zmutują dźwięk, to tylko obraz ci leci, nie? W pokoju nie jest ciemno.
Ale ja jestem dyplomatą, ja wiesz, oni raczej oglądają właśnie przez moją gadkę.
Filipku. Dla twoich wypowiedzi.
No tak, oczywiście.
<laughs> Naprawdę na to liczę.
Dobra, widzu, oglądasz dla mnie czy dla dziewczyn, które tu są?
On naprawdę w to wierzy.
No zobaczmy, ile osób chce mnie posłuchać, a ile osób po prostu dla dziewczyn. Ale bądź szczery. Dla szonów. Nie no, dla Volta jest. Dla ciebie. O, z dwóch jest. Trzech. Dobra, teraz się podlisujesz im.
Nie no, piszę, że dla Kasi i bardzo dobrze.
50 na 50. No no ale to wiesz, no myślę, że...
No miło mi po prostu, no.
No wiem, ale ty jesteś dick blocker. Taki przydomek dostałaś. Ty zawsze się pojawiasz, gdy już kurwa jest dobrze, nie? Ostatnio wiesz, że na tym, jak wbiłaś się do tego, tam do dziewczyn, w sensie rozmawiałem z tymi dziewczynami, z tymi czterema i ty mówisz, tak stoisz i ja mówię, siema Katarzyna, coś tam, coś tam, taki shot jest, nie? I o,
Ode mnie tu dziękuwa, ludziska, co tam u was?
a ile subów, bo nie pokazuje.
Niech życie wam uśmiechu z pysków nie usuwa.
Ale gif chyba jest.
Moment mnie nie.
Czemu nie pokazuje ile gifów? Jeden? Czemu mi nie pokazuje?
A to tam już było prawie robione, czy o co ci chodzi?
100? Nie, nie 100, jeden. Nie, no trolujecie mnie, że 100 subów. Nie, no przecież chyba na czacie by było, nie?
Dobra.
Nie, czekaj, ale kto dał? Dobra, nie, no kurwa trolujecie. Dobra, a od kogo sub? Od kogo sub? Od kogo sub? Od kogo dla kogo? Jeden, okej, ale dla kogo? Od kogo? O, Lu, ej, jeśli to ty, to dziękuję bardzo.
<laughs> Nagle wszyscy dalej, nie?
Lowek, o. Lowek? Lowek. Bieda alert mocno. No właśnie, kurwa. Nie wiem, co się stało, że tego nie widać.
Dobra, idę wyrzucić kubeczek swój.
O.
No dobra. To idziemy w stronę Soczi? Ja bym poszedł, no.
Tak, idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, dobra, dobra. To tu po drodze masz ten. Dziękuję, stary. Nie wiem, kim jesteś, ale jesteś wspaniały. To zależy się. Ej, ja muszę coś robić na suba. Zróbmy coś, że za każdego suba coś robię. W sensie jakąś rzecz. Wiecie, bo takie dzięki to jest niewystarczające.
Ode mnie tu dziękuwa, ludziska, co tam u was?
Lowek. Podłoga, podłoga.
Niech życie wam uśmiechu z pysków nie usuwa.
Dziękuję. Nie usuwa. Zaraz coś wymyślę.
Bo memy nie.
Zaraz coś wymyślę, co można zrobić. Ale muszę to zrobić, wiesz. Muszę to zrobić. Nieważne, czy jestem w autobusie, czy jestem w tramwaju, czy jestem gdzieś w dupie, nie? Muszę to zrobić, tylko zastanawiam się, co...
A to będziesz wyciągał język, robił zeza i
Nie no, to jest słabe, muszę coś wymyślić, coś oryginalnego.
Oryginalnego. Co oryginalnego chciałbyś wymyśleć?
No właśnie myślę jeszcze, ale nie wiem co.
Czemu ten... Też sobie to nie.
Dać buziaka? Nie no nie, może buziaka nie, ale myślę, żeby moi subskrybenci byli nagradzani, że wiesz, chodzi o to, że każdy subskrybent jako ja się trochę czuję jak oni, w sensie ja bym chciał być jako subskrybent szanowany, nie?
Czym?
I wiesz, jakby na przykład mój idol, bo ja jestem ich idolem, tak?
Mhm.
Oni nie mają innych idoli, tylko mnie, to oni chcą się czuć wyjątkowo przez idola.
Aha.
I idol powinien zapewnić coś fajnego dla każdego subskrybenta. Coś, wiesz, specjalnego. Więc myślę, że powinienem coś robić takiego cringe'owego, żeby ten subskrybent trochę mnie upokorzył, żeby...
Ale od teraz przecież już masz iluś tam subskrybentów.
No dobra, no dobra, to zrobię...
To teraz dopiero od teraz będziesz robił?
No od teraz,
To będzie bardzo niemiłe i niesprawiedliwe dla nich.
kurwa, przedłużą słupka to będą mieć, tak? No lepsze to niż w ogóle nie robić.
No dobra, no.
Nie no, teraz zrobię za dzisiaj te, tylko myślę, co konkretnie bym musiał zrobić, co będę twerkować? Tylko bym musiał, wiesz, w każdym momencie...
Nauczyć cię?
No, po pierwsze musiałbym twerk, albo jakąś, no nie wiem, coś kurwa zrobić takiego cringe'owego. I wiesz, w każdym miejscu musiałbym to robić. Za 100 subów zrób.
Afrykańskie gogle koleżance? Zrób motorówkę, Kasi. Ale ja muszę być niezależny. Jakiś głupi tekst. No właśnie nie, bo to nie będzie zależne wtedy, w jakim miejscu jestem. W sensie, jak nikogo nie będzie, to jak komu kurwa głupi tekst powiem. Coś cringe'owego ja bym chciał. Takiego, że o kurwa, że muszę coś takiego zrobić. Śmigło? Ubrania machasz. Co suba? Stop box? Nie, stop box. Kurwa, biorą ryby? Biorą ryby?
Nie biorą jeszcze.
Ale tu... Serio? A jakie tu ryby pływają?
Okoń, szczupak, sandacz.
I ty to później jesz, czy wypuszczasz? A, to tak hobbystycznie. A to jest bez korby? To naciągi? A długo łowisz?
Długo, długo.
Tak? Ile lat?
Od dziecka.
Od dziecka? Kurwa, zajebiście. Powodzenia na rybach. Ty kumasz to? Chłop se łowi, kurwa, na moście.
Biorę?
No mówi, że nie biorą, ale zobaczył ciebie, to kurwa aż go pociągło.
Poczekaj.
Aż by pociągnął. Taką rybkę.
Dasz jakiejś suczce dzisiaj, co?
Co?
Dasz dzisiaj jakiejś suczce, bo ja chciałam pieska.